Jesteśmy tuż po gali Gladiator Arena VIP. Ze mną jest organizator Wojciech Antczak, witam.
Cześć.
Skąd wziął się w ogóle pomysł na zorganizowanie takiej gali?
Wiesz, powiem Ci, że po organizacji tych dużych gal gdzieś tam brakowało mi docenienia tak bardziej sponsorów, którzy pomagają przy galach. No i tak sobie gdzieś tam czasami posiedziałem i poczytałem o tych galach w ogóle, no i nie widziałem takiej gali w Polsce jeszcze. Znaczy faktycznie gdzieś tam KSW kiedyś robiło, czy kiedyś robili Berserkersi w Szczecinach, ale to nie było to, bo to były gale typowo takie, że
Pod kibiców.
pod kibiców, tak. A ja bardziej zrobię to właśnie pod ludzi, pod sponsorów, którzy mi pomagają od iluś lat i takie bardziej uszanowanie ich i wiadomo, im podziękowanie za to, żeby zobaczyli to też gdzieś tam też bez jakiegoś tam stresu, żeby sobie posiedzieli, popili, pojedli, przy okazji porozmawiali. Taki chyba pomysł.
A planujesz następne edycje właśnie organizować?
Powiem Ci, że po tej gali myślę, że to się przyjęło. Znaczy mam nadzieję przynajmniej, bo wiadomo, że liczyłem na pełny full tutaj ludzi, choć połowa była sprzedanych, ale to nie ma znaczenia, bo dla mnie ma znaczenie to, że to się przyjęło. Wiadomo, że pierwsze jakieś tam poty za koty trzeba wydać. Ja byłem tego świadomy i myślę, że pociągniemy to dalej.
W walce wieczoru walczył twój podopieczny Krystian Grochowski. No nie słuchał w ogóle podpowiedzi z tego, co widziałem na początku. Szedł od razu na ogień.
Znaczy wiesz, powiem Ci tak, patrząc na niego widziałem siebie, bo to była jego druga walka dopiero. Ja w swojej walce potem zawodowej, w drugiej też tak miałem, że siedział trener, Mariusz Domasto, którego serdecznie pozdrawiam z Irlandii. Mówili mi i powiem Ci, też nie działało to. To nie jest tak, po prostu trzeba ilość walk odbyć, żeby do tego dojrzeć. Tak? Ja też przeżyłem ileś tam walki, dopiero zacząłem słuchać narożnika.
Być może też duża presja, bo jednak doping miał bardzo mocny.
Znaczy presja na pewno jest presja miejscowych, w sensie miał rodzinę, miał kibiców, tak? Miał praktycznie klub za nami cały swój, także no, jakaś tam presja na pewno na niego działa, no ale musi z tym walczyć. Jak wygra z tym, to myślę, że będzie tylko łatwiej.
Mała klatka sprzyjała tym, aby często zawodnicy wymieniali właśnie ciosy, nie uciekali.
Powiem Ci, że tak, no wiesz, jak robię duże gale, na dużych galach jest tak, że jest większa klatka i ci zawodnicy uciekają, biegają, nie mają sił, uciekają, odpoczywają. A tutaj jednak przypomniałem sobie swoją pierwszą walkę, jak organizowałem pierwszą galę Gladiator Arena w 2010 roku, też była taka sama klatka, stała na podestach i tam nie było, że boli. Albo wchodzisz się bijesz, albo po prostu no, nie nadaje się to, tak? I to jest inne, bo akurat VIP-y, ci sponsorzy lubią bitkę, a na tym nam zależało, żeby się mocno bili, a nie uciekali.
Brak sędziów punktowych, decyzje wydawali właśnie kibice. Skąd taka też decyzja?
Znaczy nie, to może nie to, że kibice wydawali, bo wydawali to loże, czyli chciałem coś takiego, coś nowego wprowadzić. Mi się to podoba osobiście, dlatego że wiemy, jak jest dzisiaj z hejterami i tak dalej, wiadomo co dla nich, tak przy okazji, no bo też gdzieś tam hejtują naszą stronę i tak dalej, ale niech poczują presję na sobie, tak? Niech poczują to, co sędzia widzi boczy, tak? Czasami musi podjąć szybko decyzję. Tutaj też w loży siedziało 6 osób, było 9 loży, w każdej loży po 6 osób. No jednak musieli się pokłócić, tak? No jeden pasowało to, a drugi pasowało to, ale wywnioskowali, że jednak któryś tam wygrał, więc dałem to dla kibiców, niech poczują presję, niech poczują, jak to jest, chociaż jakąś cząstkę, więc ja myślę, że to się przyjmie w fajnej formie, bo coś nowego. Mam nadzieję, że to się przyjmie.
Następna gala, kiedy planujesz zorganizować? Bo wiem, że po wakacjach duża impreza się szykuje.
Tak, duża gala już 26 października. Już dzisiaj zapraszam, oficjalnie mogę powiedzieć, bo jeszcze nie wrzuciłem w internet, ale już jak już jestem, to oficjalnie mogę powiedzieć, 26 październik, Pyrzyce, duża hala, z 12 walk, ale myślę, że w tym roku pomieszam z K1, bo spodobało mi się, powiem ci szczerze, bo zawsze byłem jako przeciwnikiem. Nie lubię ogólnie patrzeć na stójkę, bo dla mnie wiadomo, ja jestem wywodzę się zapasów i lubię się rzucać, wstawać, a tutaj jednak tego nie było, ale jednak powiem ci szczerze, chłopaki mnie zaskoczyli. Fajnie zaskoczyli mnie, wiadomo, że tam werdykt się nie podobał, no ale to życie, no wiadomo, jak jest w sporcie. Gratuluję im za walkę, bo fajna była. Spodobał mi się K1 i myślę, że wprowadzimy K1 na następnej gali.
Właśnie Wiertara, który wziął właśnie walkę chyba 2 dni temu, tak? Zastępstwo. Też no, praktycznie walkę no, wygrywał, ale przez takie nonszalancje praktycznie można powiedzieć, że przegrał, bo dużo ciosów takich chaotycznych było z jego strony.
Znaczy ja nie chcę go oceniać jako zawodnika, jak on walczył, bo tego jest jego trener, nie ja. Ja jako organizator nie będę to oceniał. Ja oddałem głos ludu. To tak jak kiedyś starych gladiatorów, tak? Jakieś takie była mowa, kupisz sobie ludność, kupisz sobie życie. I tak samo zrobiłem tutaj. Wygrał tamten, kupił sobie ludność, kupił sobie widzów, wygrał. No i na tym ja się tego cieszę, że jednak ludzie nie patrzą na to, kto jaki styl sportowy, tak? Bo to nie chodzi o styl, to chodzi o walki. On pokazał więcej charakteru, pokazał na to wchodzi więcej tak zwanych jaj, jak to się mówi, i ludziom spodobało i oni zdecydowali. Kupił sobie publiczność, wygrał walkę.
Jakieś wstępne nazwiska na najbliższą galę? Już coś można?
Znaczy powiem szczerze, to jedna federacja mnie wybiła z nazwisk dwóch moich, które miałem zrobić. No nie chcę tego mówić, ale wybili mnie z tego po prostu. No nic, nie jestem dużą federacją, tak? Jestem małą, która jest organizowana przeze mnie osobiście od iluś tam lat, od 10 roku. Robię to, lubię to robić, kocham ten sport bardzo. Wychowałem się w nim, bawiłem, też przerwałem pierwszą krew, przepraszam. Pierwsze poty na tej gali, więc lubię to robić i ja będę robił, bo nie chcę, tak mogę zaznaczyć, w 10 roku, kiedy zrobiłem pierwszą galę, zaraz po mnie wyskoczyło tyle gal. Były gale na około chyba z 6 było i każdy chciał na tym zarobić. A ja tego podszedłem, że ja na tym muszę stracić, żeby zarobić. I tak do tego podchodzę dzisiaj, że tak samo tutaj, ja na tej gali nie zarobię, nie chcę zarobić, chcę, żeby się odbyło, żeby nie stracić, żeby ludzie się cieszyli, żeby się przyjęło. Myślę, że się przyjmie i następnym razem mam nadzieję, że będą kolejki po bilety.
Okej, z mojej strony to wszystko. Dziękuję i widzimy się chyba na następnej edycji.
Jasne, również dziękuję, jasne, się zapraszam. 26 październik, Gladiator Arena 13, duża, myślę, że Jak już pokazałem galami, tak samo tą galą zrobimy wielkie show. Dziękuję.